Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Brodatego Geeka. Następna porcja saszetek z drugą kolekcjonerską serią minifigurek z Harry'ego Pottera trafiła na mój stół, więc pora zajrzeć do środka, no i stwierdzimy dzisiaj, czy będę bliżej skompletowania serii, czy jednak dalej, bo może będzie za dużo dubli. Nie przeciągam, otwierajmy! Takie małe przypomnienie, bo jak mówiłem na samym początku w pierwszym materiale, mamy szesnaście figurek do ustrzelenia. Udało mi się w pierwszym openingu ustrzelić osiem bez powtórek i to tak jakby losowo je wybierając, więc zakładam, że dzisiaj no duble będą na pewno. I co mi się udało trafić? Jest Dumbledore, jest Hermiona, jest Luna, są rodzice Harry'ego, jest również Bellatrix, jest też w tym ostatnim rzędzie jest pani Sprout i jest oczywiście Kingsley, więc osiem na szesnaście. I dzisiaj będziemy otwierać oczywiście kolejne saszetki. Znalazłem moje nożyczki, więc jest czym otwierać. I lecimy sobie może tak od góry, od lewej strony i zobaczymy, czy mój stan pojedynczych modeli to będzie dziewięć, czy nadal osiem. Co w środku? dziewięć. Dobra, jeden z bliźniaków Weasleyów, czy to jest Fred, czy George, nie wiem, matka ich potrafi nie rozróżnić, więc skąd ja mam wiedzieć. E, oczywiście jest to określone, który z nich jest Fredem, który George'em, ale po prostu zostańmy przy bliźniakach. Jeśli chodzi o wygląd tych nadruków, plus jest taki, że jeden i drugi od siebie się różnią. Dodatkowo zwróćcie uwagę na to, że nóżki na bokach też dostały nadruk. Fajnie się to prezentuje, buźka zarówno z jednej, jak i z drugiej strony naprawdę wygląda w porządku. Dodatkowo świetnie wyglądająca czapka, spod której wystają takie bujne, rude włosy, naprawdę. Ja to kupuję, mnie się naprawdę podoba. Jedna zresztą z ciekawszych figurek, zarówno Fred i George wyglądają świetnie. No i co mamy tutaj na wyposażeniu? Ano, na wyposażeniu mamy taką walizkę, gdzie chłopaki prowadzą zakłady. No i możecie zobaczyć, kto wygra w turnieju trójmagicznym. Mamy tutaj zakłady przyjmowane na Fleur, na Cedrica, na Kruma i na Harry'ego. Bardzo ładny zresztą nadruk, nietypowa, fajna walizka. No i dodatkowo tutaj jeszcze mamy, zobaczcie, takie elementy do oznaczania tych zakładów. I zaraz zobaczę, ok, one są podwójne, więc tutaj jeśli chodzi o pojedyncze, mamy e, takie tile z nadrukiem sześć oraz trzy. E, I to jest spoko. Dodatkowo jeszcze różdżka na wyposażeniu. Naprawdę świetnie wyglądająca figurka. Mnie się to podoba. Szczególnie ta walizka, naprawdę z tym nadrukiem od wewnątrz. Wow, jaram się. I dobra, zapinamy sobie w takim razie pana Weasleya. Cyk, wędruje na bok, zapasówki też wędrują na bok. Dobra, tu mam pustą, to jedziemy teraz z dolnego I zobaczymy, co znalazło się w tej saszetce i czy stan się powiększy. Nie, nie powiększy się, niestety tu jest Kingsley, więc ja go po prostu nie wyciągam. Mieliście możliwość zobaczenia go w pierwszym openingu, zresztą Kingsley wygląda dokładnie w ten sposób, także nie będę sobie tego drugiego składał. Zobaczymy, czy ja później te figurki będę gdzieś używał, czy ja je po prostu je komuś, nie wiem, podaruję albo sprzedam. Różnie to bywa. Jedziemy dalej. I tutaj mamy... Co my tutaj mamy? Nie widzę, muszę wysypać. Bardzo ciemna zawartość saszetki. O, Neville. Dobra, to też jest figurka, na którą, szczerze mówiąc, mocno czekałem. Ze względu oczywiście na dodatek, który tutaj się pojawia, ale najpierw przyjrzymy się Neville'owi. Neville tutaj ma, ajajaj, krótkie ruchome nóżki, bo pewnie jak pamiętacie, to jest oczywiście figurka z więźnia Azkabanu, dlatego że wtedy właśnie Hagrid był nauczycielem opieki nad magicznymi stworzeniami. No i właśnie to on wymyślił ten niecodzienny element służący do edukacji, czyli potworną księgę potworów. Ja jeszcze Neville'owi oczywiście dam do ręki różdżkę i zaraz będziemy oglądać potworną księgę potworów. Jedyne, co już widzę i co mi się nie podoba, to na pewno jest to, że nie ma tutaj zawartości nadrukowanej. Mamy co prawda nadruk z tej strony, za to duży szacunek, natomiast szkoda, że nie mamy żadnej treści. To już byłoby takie naprawdę w stu procentach totalne spełnienie potterowego bzika, ale sam odlew książki wygląda i tak świetnie, tylko teraz, o, żebym to wpiął jak należy. Wow, zobaczcie, mamy naprawdę piękny nadruk z tej strony, piękny zresztą odlew, pełno tych zębów, naprawdę to wygląda świetnie. Dodatkowo też ten skos tutaj powoduje, że to wypełnienie wygląda naprawdę bardzo dobrze, tylko tak jak mówię, szkoda, że trochę tutaj mi brakuje jeszcze jakiejś treści, <laughs> ale naprawdę element jest obłędny. Kurczę, takich potwornych księg potworów to chciałbym kilka, muszę sobie na tych Nevili popolować, bo naprawdę wow, to mi się podoba. Zresztą, no kurczę, szkoda, że ten element się wcześniej w jakimś zestawie nie pojawił, bo można byłoby zrobić choćby tą klatkę w Esach i Floresach, gdzie te książki się po prostu gryzły gdzieś tam naprzemiennie i kurczę, nawet coś takiego można sobie zbudować, taką mini dioramkę, tam nie wiem, szesnaście na szesnaście studów. I tu mamy, co, bo znowu nie widzę, Hermionę chyba, tak? Czy nie? Tak, Hermionę, nie, Ron, Rona mamy. O, to nie ma powtórki. Dobrze mówię? Tak, dobrze, Ron. O, fajnie. E, już się zakręciłem, bo ma takie spodnie trochę damskie i bluzkę zresztą też. E, no dobra, no to w takim razie figurka numer jedenaście. E, I w przypadku Rona, e, okej, te figurki zarówno Ron i Hermiona, tak jak mówiłem, według mnie to są te figurki w niższej lidze, jeśli chodzi o tę szesnastkę, którą możemy wyłowić. Ale warto zwrócić uwagę na to, że dostajemy tutaj po bokach nadruki i na torsie, i na nóżkach, i rzeczywiście tych zdobień jest całkiem sporo, więc to jest powiedzmy takie wynagrodzenie tego, że te figurki w żaden sposób nie są oszałamiające, ale z drugiej strony fajnie, że też możemy mieć i Rona, i Hermionę w takich wersjach zwykłych, codziennych, nie w szatach szkolnych i tak dalej, tylko po prostu dostajemy ich jako takich zwyklaków, codzienniaków. Dodatkowo oczywiście kremowe piwo to jest element akurat, który bardzo mi się podoba i który mnie mocno osobiście przekonuje, bo jest po prostu ładny, jest nowy, kurczę, taki naprawdę na plus. Dobra, to wszystko sobie ściągamy na bok, jedziemy zatem dalej z kolejną saszetką, bo jeszcze do otwarcia mamy chyba trzy czy cztery, bo się pogubiłem, trzy, dobra, bo, aha, bo dzisiaj było siedem, e, już mi się miesza. Co my tutaj, uuu, już wiem co to jest, to jest gryfek i to jest jedna z tych figurek, które bardzo, bardzo mocno mnie interesowały. Po pierwsze, sam wygląd figurki naprawdę wygląda świetnie. Co prawda szkoda, że krótkie nóżki są bez nadruku, ale zobaczcie, jak świetnie wyglądają te nadruki na rączkach. Jak świetnie wygląda też torsik zarówno z jednej, i z drugiej strony. Naprawdę ten torsik można wykorzystać jako jakiegoś na przykład gangstera, jako nie wiem, krupiera w kasynie. Pod kątem zastosowania tutaj widzę rzeczywiście całą masę opcji. Buźka, szczerze mówiąc, bardzo podobna do gryfka. Oczywiście nie ma e, drugiego nadruku, e, który co prawda nawet by tutaj nie wystawał, więc można by go było zastosować. Troszeczkę te uszy są chyba za długie w stosunku do e, proporcji jakby całego ciała i to może trochę wygląda dziwnie. E, ale czy ja wiem, gryfek i tak miał całkiem spore uszy. No i zobaczcie, bo tutaj, dobra, najpierw coś mniej efektywnego. E, efektownego, przepraszam. E, oczywiście klucz, jeden dajemy, drugi jest na zapasie i tutaj mamy miecz Godryka Gryffindora. Wow! Zobaczcie, mamy tutaj powstawiane te kamienie szlachetne, naprawdę wygląda świetnie. No i myślę, że to też będzie teraz ciekawy element do tego, żeby e, na przykład dawać to jakimś dowódcom e, w różnych dziwnych waszych pomysłach, które sobie gdzieś tam kreujecie, ale to też będzie bardzo fajne. Nie wiem, czy kojarzycie e, na Instagramie Jaskra, Jaskier the Bard, taki afol, który bardzo fajnie buduje. On robi różne takie rzeczy w klimatach warhammerowych. No to myślę, że to na przykład dla Imperium, wow, taki miecz by bardzo mocno pasował, także nie wiem, czy już Jaskier oglądałeś, czy nie, pewnie nie, ale nieważne. I idziemy dalej, jeszcze dwie saszety do odpakowania. No i zaraz zobaczymy, co tutaj się kryje. Tralalalala, znowu nie widzę. Dobra, coś, ktoś z książką. A, to jest Harry w takim razie. Harry, po prostu Harry.
E, no i po prostu Harry co ma tutaj ciekawego, zaraz zobaczymy. Harry, jeśli chodzi o wygląd torsiku i nóżek, no to ja bym go zostawił w tej samej lidze co Hermiona, Ron i Ginny. No niestety to są takie zwyklaki, ale znowu plus za to, że jakiś tam nadruk szwów na jeansach. Po prostu później te torsiki mogą być przydatne do jakichś takich codziennych zastosowań. I o tyle, o ile mm, Ron z Hermioną mieli po prostu na wyposażeniu gruszki i kremowe piwo, i kremowe piwo jest ok, natomiast jest po prostu elementem dość niewielkim, no to myślę, że Harry tutaj mimo wszystko dostał element o wiele ciekawszy, bo jest to oczywiście księga do nauki eliksirów księcia półkrwi i teraz, o, zobaczcie jakie detale, no, w końcu ktoś się postarał, już myślałem, że tutaj wkleją e, Wingardium Leviosa, ale nie, mamy Sectum Sempre, czyli to e, ten, ten czar, nie mogłem się wysłowić, ten czar, który oczywiście został wymyślony przez księcia półkrwi. Mamy tutaj zapiski z samego podręcznika, no i mamy też okładkę, więc naprawdę bardzo spoko. To jest świetny dodatek i właśnie taki smaczek w postaci tego tajla, który tutaj został wstawiony do środka. Wow, ja teraz mogę klaskać, ale mam zajęte ręce, więc nie będę klaskał. No i ostatnia saszetka. Kurczę, właśnie się zorientowałem, że brakuje mi tylko trzech figurek, więc ten kolejny opening może być taki bidny, jak się okaże, że tam nie ma wszystkich. I co my mamy tutaj? Co to jest, pani Sprout chyba? Nie. A nie, mamy tu jeszcze kolejnego bliźniaka Weasleya, więc nie wiem, czy jest w takim razie sens zrobić trzeci opening. Chyba nie, no bo przecież później już można zrobić poradnik bacania, sobie tylko skompletuję te e, figurki. No i dobra, Fred i George w komplecie. Tak prezentuje się brat tego pierwszego. E, jeśli chodzi o nadruki, znowu świetnie to wygląda. Tutaj w ogóle bardzo ładna buźka z tej strony. E, oczywiście czapka taka sama jak w przypadku brata. E, no i na wyposażeniu tutaj niestety jest e, mniej zasobnie, ale myślę, że równie ciekawie jak w przypadku jego brata, bo dostajemy tutaj mapę Huncwotu w formie takiego tile'a dwa na dwa. I oczywiście, tak jak Wam pokazywałem w tym czteropaku figurek z Harry'ego Pottera, mamy tam mapę Huncwotów rozłożoną, tutaj jest złożona, więc naprawdę świetnie. No i dobra, w takim razie tak to wygląda. Przyjrzyjmy się jeszcze tym figurkom z bliska i będziemy za chwilę kończyć. Do skompletowania serii zabrakło mi teraz raptem dwóch minifigurek, więc muszę sprawdzić, czy w pozostałych saszetkach są te dwie brakujące. No bo jeśli sobie teraz sprawdzę, to brakuje mi Ginny i brakuje mi jęczącej Marty. O ile Martę jest łatwo sprawdzić przez zewnętrzną część saszetki, Aczkolwiek ona nie przechodziła mi przez ręce, więc to była loteria. O tyle Ginny jest dość, powiedziałbym, taka upierdliwa w odnalezieniu, ale myślę, że możemy sobie podarować trzeci opening, no bo nie będę otwierał znowu jakiejś tam kosmicznej ilości saszetek, żeby sprawdzić, czy tam są te dwie figurki, tylko po prostu już wam je uzupełnię w poradniku macania, no bo skoro brakuje mi tylko dwóch saszetek, to myślę, że nie ma sensu dalej drążyć tematu. Dawajcie znać, która z figurek z dzisiejszego openingu podobała wam się najbardziej, a na dzisiaj to tyle. Dzięki, cześć!